Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo wyjątkowym projektem, z moim scrapbookingowym dzieckiem, z albumem, do którego się szykowałam kilka lat, żeby go zrobić, który generalnie pierwotnie miał być po prostu albumem z motywem przewodnim Harry'ego Pottera, a ostatecznie stał się albumem ślubnym, ponieważ został zamówiony przez moją bardzo dobrą koleżankę jako prezent ślubny dla jej kuzyna. Album jest obity taką specjalną tkaniną obiciową, tylko jest to tkanina tapicerska, a nie scrapbookingowa czy introligatorska. Jest to tkanina, którą możecie znaleźć na Allegro. Ona nazywa się tkanina obiciowa Gobi. Brzegi albumu zabezpieczyłam narożnikami, nie chcę wyostrzyć, narożnikami zakupionymi w Zielonych Kotach, metalowymi, dużymi narożnikami, bo one mi tutaj najbardziej pasowały. Z tyłu, jak widzicie, nie ma mojego logo, moje logo jest w środku, konkretnie w postaci wizytówki, ponieważ jakby w ogóle no to małe różowe logo nie pasowało do koncepcji tego albumu. Na okładce mamy herb Hogwartu wycięty kilkukrotnie wykrojnikiem z AliExpress. Dodatkowo jest kolorowy herb wycięty, znaleziony w internecie, wycięty tak, żeby pasował, pociągnięty jeszcze do tego dodatkowo glossy akcent. Album jest duży, ma 6 kart, ale takich no rozbudowanych, tam jest sporo miejsca na zdjęcia. Ma wymiary okładki 20 na 25 cm i grzbiet ma, kochani, o wymiarach 12 cm, chociaż no, w zasadzie to 13. Chociaż dzisiaj jakbym go robiła, to pewnie bym go zrobiła jeszcze większego, bo pewnie bym zrobiła go 14-centymetrowego. Album jest zainspirowany pracami Ani z kanału Ania Tworzy, Kasi Strącel, a także jest bindowany metodą pokazaną przez Asię Szulik, a konkretnie jest bindowany na płótnie, tutaj akurat na czarnym płótnie. Ja osobiście wymyśliłam tutaj, że będzie bindowany metodą Hidden Hinge Plus, ponieważ no, te strony są duże, mocno rozbudowane, więc stwierdziłam, że dużo lepiej jak ten plusik tutaj będzie, żeby one lepiej przechodziły na boki. Ponadto to, co zauważyłam u Kasi Szulik, co mi tutaj pomogło ten album zrobić, to jest podwójna grubość bermaty tutaj na okładce. No ale otwieramy, bo myślę, że sami jesteście ciekawi środka. Środek jest mega fajny. Bardzo dużo dodatków, które są w albumie. Ja Wam będę mówiła, które pochodzą z AliExpress.
W albumie wykorzystałam trzy główne kolekcje i dwa dodatkowe papiery z innych, a mianowicie papier z kolekcji Zoyu Design, który tutaj możecie zobaczyć, taki Harry Potterowy, Waiting for a Letter się chyba nazywa ten papier. To jest pierwszy papier Zoyu Design z kolekcji takiej magicznej. Wykorzystany jest papier z kolekcji Witches and Wizards Eco Parku, z którego między innymi pochodzi ta sentencja. I papier, od którego w ogóle zaczęłam zbieranie materiałów na ten album, czyli papier z kolekcji Small Winglet Shop, The Boy Who Lived. Tamtego papieru to kupiłam aż trzy kolekcje. Zostało mi sporo dodatków, sporo papierów. Ja mam jeszcze zamiar jeden taki album Harry Potterowy zrobić. Tutaj mamy ramkę na przestrzał, że tak powiem. Z jednej strony mamy bilet do Hogwartu na peron numer 9 3/4, z drugiej strony mamy bilet na Błędnego Rycerza, Night Bus Ticket i są to właśnie papiery, są to właśnie bilety z AliExpress. Otwieramy w bok, tutaj mamy miejsce na zdjęcie, tutaj mamy kieszeń. W kieszeni mamy pojedyncze maty na zdjęcia i mamy książeczkę na 4 zdjęcia z kieszonką, tutaj bez żadnego dziurkacza, po prostu złota kieszonka. I motywem przewodnim, jeśli chodzi o kolory, to poza tym, że kolory jakby dyktowane przez papiery, tu mamy matę Huncwotów, baza papieru jest czarna, bo albumu jest czarna, bo stwierdziłam, że czarny do każdego papieru pasuje. Motywem przewodnim kolorystycznym jest kolor złoty, który też zauważyłam w jednym z albumów warsztatowych Ani. Stwierdziłam, ponieważ ja w ogóle ten kolor złoty zaczęłam używać jeszcze zanim Ania go zaczęła używać. Ja bardzo to złoto lustrzane lubię. No i jakby pasowało mi tutaj bardzo mocno, więc to złoto lustrzane jest w całym albumie. Tutaj mamy kartkę sztalugową, właśnie podpatrzoną u Ani po raz pierwszy. Kartka wygląda w ten sposób. Karta w sumie. Mamy kieszonkę. Tutaj mamy takie dżeciki, które gdzieś tam kupiłam w hurtowni papierniczej. Mamy imiona młodych, czyli Justyna i Mateusz, wykrojone wykrojnikiem z AliExpress, takim wykrojnikiem, gdzie są litery takie Harry Potterowe. Tą stronę, tą kartę mamy otwieraną w bok, taką książeczkę. Całość otwierana do góry. Tutaj też mamy miejsce na dwa zdjęcia. Tutaj mamy głęboką kieszeń z matami na zdjęcia, ale z jedną ciekawostką, takim smaczkiem, który też kupiłam na Ali, czyli mi list do Harry'ego Pottera, komórka pod schodami, Privet Drive 4 Little Winging Series. Jest to koperta zalakowana, jak widzicie, z herbem Hogwartu. I w środku mamy oryginalny list Minerwy McGonagall do Harry'ego o tym, że się dostał do Szkoły Magii i Czarodziejstwa oraz listę wymaganych rzeczy na pierwszym roku w Hogwarcie.
I tą kopertę mamy tutaj włożoną taki fajny Harry Potterowy dodatek. Następna strona to jest strona, na której mamy za szybką, też dwustronną szybką, zobaczcie sobie, też dwustronną szybką monety z banku Gringotta. Teraz Wam pokażę w ten sposób. Jest logo Gringotta na złotym tle. Tutaj mamy jeszcze takie naklejki, które kupiłam kiedyś jakieś 15-20 lat temu w jakimś markecie w Bielsku Białej za jakieś naprawdę śmieszne pieniądze, bo blister naklejek wtedy kosztował chyba złoty 16 czy złoty 30 coś. Tutaj mamy kartę otwieraną w jedną i w drugą stronę i całość jest tak zamykana na taki tutaj paseczek. Następna strona to książeczka, ja sobie złapę, będzie mi wygodniej. To książeczka otwierana do góry i cała karta otwierana w bok. Tu mamy miejsce na zdjęcie, natomiast tutaj mamy belly band. Za belly bandem mamy maty na zdjęcia, mamy książeczkę z sową, która pochodzi z małej kolekcji papierów Zoyu Design i mamy kartę, tutaj też możemy umieścić zdjęcie 10 na 10 i to jest karta z kolei z kolekcji Witches and Wizards. Pod spodem mamy taki gwiezdny papier tutaj, wykorzystany również na tej pierwszej stronie. Tutaj jest to papier z kolekcji 13 Arts. Następna strona to jest strona zamykana Harrym Potterem. Widzicie, to jest postać wycięta z opakowania od pościeli, którą sobie jakiś czas temu kupiłam. Także jak widzicie, ten album ma tak mnóstwo różnych dodatków zbieranych przeze mnie z różnych miejsc i rzeczy, że szok, tego jest naprawdę dużo. Harry Potter nam się odsłania w bok, otwieramy i tutaj mamy jedną kieszeń na zdjęcia, drugą kieszeń na zdjęcia, mamy maty i w tej górnej kieszonce mamy jeszcze dodatkowo poza matami książeczkę z Ekspresem Londyn Hogwart. Proszę bardzo. Następna strona, jeszcze tylko wyjmę te maty, żeby je było widać, że one tutaj są. Następna strona to jest wodospad statyczny, ozdobiony kaboszonem, muszę tak wziąć, żebyście go zobaczyli. Ozdobiona kaboszonem z logo Hogwartu. Widzicie, on jest taki dosyć, o, tutaj będzie widać, że on jest dosyć gruby. No i tak jak mówię, wodospad statyczny, wklejany w stronę. I tutaj karta znowu z tej kolekcji Witches and Wizards. I teraz mamy cztery karty, dwie i dwie, które są inspirowane albumem Harry Potterowym Kasi Stroncel. I to są strony, gdzie wykorzystałam te grafiki ze Small Winglets Shop z mundurkami prezentującymi poszczególne domy. Mamy Gryffindor, mamy Hufflepuff, Ravenclaw i Slytherin. Zaczynając od Gryffindoru, tu mamy złotą kieszeń, w której mamy poza matami kwadratową kieszonkę, kwadratową książeczkę.
To są wszystko karty, one będą w 4 miejscach z kolekcji Witches and Wizards. Schemat jest ten sam, środki się trochę różnią, bo tutaj mamy dla odmiany belly band, za którym mamy znowu taką samą książeczkę jak tam, bo te książeczki są 4. Tutaj sobie wykorzystałam arkusz dodatków, takich naklejek do tej kolekcji Ekoparku w eliksiry. Tutaj mamy Poisons and Spells, też pasujące. Te dodatki też są z tej kolekcji Ekoparku. Tutaj otwieramy w boki, dla odmiany mamy klapki w górę i w dół. Te klapki są puste, mamy miejsce na dwa zdjęcia pionowe tutaj też. No i kolejna książeczka, tym razem w niebieskich kolorach. Dalej mamy zielone, gdzie mamy książeczkę tutaj włożoną taką, za tym razem pionową kieszeń. To są takie fajne 4 strony, które tutaj pasowały. Następne dwie strony mamy Hedwigę i mamy takie typowo biblioteczne klimaty, coś dla Hermiony, Insygnia Śmierci. Tutaj mamy jedną harmonijkę otwieraną w dół, a tu mamy drugą harmonijkę otwieraną do góry i pod spodem mamy jedną kartę z kolekcji Ekoparku, gdzie możemy z tyłu nakleić zdjęcie. I to jest zamykane na magnesiki. Następna strona to jest takie kółeczko, na którym nakleiłam metalowe insygnia, symbol insygniów śmierci metalowy. I to jest magnesik. Właściwie magnesiki są tutaj po obu stronach. Całość nam zamyka dół, a dół otwieramy w ten sposób. Bam! I tutaj mamy, zobaczcie, się wyostrzyć. Mamy miejsce na 4 pionowe zdjęcia i na 2 poziome zdjęcia w karcie typu Twist and Pop-Up. I zamykamy. Niepozorna strona, a myślę, że bardzo fajna. Ostatnia strona w albumie to jest bardzo głęboka kieszeń, w której są chyba 2 albo 3 maty na zdjęcia, 2. I kochani, kupiona na AliExpress mapa Huncwotów. Tak to wygląda. Na wierzchu tej bardzo głębokiej kieszeni mamy pasek, znowu z symbolem insygniów śmierci, zabezpieczony glossy accent, otwierany na boki. Pod spodem mamy kawałek mapy Huncwotów i też mamy harmonijkę otwieraną w jedną i drugą stronę, wklejoną w stronę, tak żeby tutaj było jeszcze miejsce na zdjęcie.
No i ostatnia strona to jest karta z kolekcji Witches and Wizards. Ona tu się musiała znaleźć, ponieważ niestety, ale ta część haczyła mi o tą, więc ta karta jest po to, żeby tutaj nic nie haczyło, ładnie chodziło. Otwieramy tą klapeczkę malutką w bok i otwierana strona cała w drugą stronę i tutaj mamy z kolei wodospad dla odmiany dynamiczny. Więc ciągniemy sobie w dół i idą nam strony otwierane w tą stronę. Mamy ten paseczek na zdjęcia. No i na ostatniej stronie mam maluteńką kieszoneczkę. Zobaczcie, taki akcencik dosłownie, gdzie schowałam swoją wizytówkę, żeby każdy wiedział, kto to małe dzieło sztuki stworzył. Nie boję się tego określenia, że to małe dzieło sztuki, bo powiem Wam szczerze, jest to naprawdę gigant. Zobaczcie sami, olbrzymi album, przepiękny album. No tak magiczny, że już chyba się bardziej nie dało. Strasznie jestem z niego dumna, strasznie się cieszę, że mi wyszedł. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobał co najmniej tak samo jak mnie. Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Tak jak mówię, jest to mój dzidziuś, jeden z moich najfajniejszych, najcudowniejszych albumów. Uwielbiam go oglądać, strasznie żal mi go będzie oddawać, ale no cóż. Nie po to się robi albumy, żeby stały na półce i tylko tam stały, tak? Trzymajcie się cieplutko, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!